Skąd jesteś, ile masz lat, dlaczego tak dużo i dlaczego tak późno? <laughs>
Maciej Strzeliński, Ustronie Morskie, dwadzieścia pięć lat.
I co tam robisz?
Co tam robię? Uczęszczam na siłownię, do Kołobrzegu przyjeżdżam na treningi brazylijskiego jiu-jitsu.
A, czy... A siłownia jest w Ustroniu?
W Ustroniu jest.
W którym miejscu?
Gminna. Yy, okolice Ośrodka Zdrowia, w sumie ten sam budynek, tylko po drugiej stronie.
Czyli jak ktoś przyjedzie nad morze, to ma gdzie poćwiczyć, czy w sezonie jest zamknięta?
Yy, w sezonie jest czynna od siedemnastej do dwudziestej pierwszej.
A, czyli wszyscy już są zmęczeni, że nikt nie idzie trenować.
Tak. <laughs> Wszyscy jadą do Kołobrzegu.
Dobra, coś się na kursie nauczyłeś?
Yy, nauczyłem się prawidłowego wykonywania ćwiczeń, yy, jak dobrać dietę odpowiednio do danej, do danego typu budowy ciała.
Coś jeszcze? Żałujesz czy nie?
Nie żałuję, było bardzo...
Straciłeś, straciłeś czas?
Nie straciłem czasu.
Jak się kulturystyczne treningi mają, powiedz mi, do treningów jiu-jitsu, bo wiele osób mnie zalewa pytaniami, a ja nigdy nie byłem nawet na, nawet nie byłem na takim treningu, żeby zobaczyć to, jak ja mogę powiedzieć cokolwiek, co...
Znaczy... No raczej typowy trening kulturystyczny, no to trochę trzeba pozmieniać, bo taki typowy trening kulturystyczny, no to inaczej reagują nasze mięśnie.
Mhm.
Bardziej ja polecałbym i chyba jak większość zawodników taki trening obwodowy, interwałowy.
Mhm. No bo wiesz, jesteś instruktorem, powiedzmy, to jest teraz taka nasza rozmowa i, i, i ja jestem klientem i wiesz, że klient myśli, że ty już wszystko wiesz, nie? I tak właśnie przychodzi do ciebie i on właśnie chodzi na jiu-jitsu, ale jeszcze zaczyna chodzić na siłownię. I mówi, a czy mi się nic nie stanie, bo ja, wie pan, tutaj trochę się na jiu-jitsu przewracam, a tutaj chodzę na siłownię i czy potem to są takie mity, czy tam słyszałem, że tutaj z barkami, z kręgosłupem, że to nie idzie w parze, że są ludzie spięci, że to wszystko potem jedno drugiemu nie, nie, jedno z drugim nie idzie w parze.
To czyli, no idzie w parze, tylko mówię, no kwestia dobrania treningu na tego typu, że typowy trening na przykład wykonujemy po dziesięć serii, no to przyzwyczaja się mięsień nasz na taką krótką wytrzymałość.
Mhm.
Ale jak zwiększamy ilość powtórzeń, na przykład piętnaście powtórzeń, do, na przykład robimy pięć serii ze stałym ciężarem i piętnaście ruchów, no to wtedy ten mięsień jest taki bardziej jakby uodporniony, możemy dłużej przytrzymać danego zawodnika.
Czyli jest korzystny i można, można go zmodyfikować po prostu pod tym kątem.
Korzystny, tak. Można zmodyfikować.
No i bardzo dobrze, no bo to wiesz, no, trzeba z ludźmi pracować, którzy mają pojęcie, a nie, że ja nie byłem na, nigdy na jiu-jitsu, nawet nie wiem jak to wygląda, czy tam sobie zdaję sprawę, ale kto może coś doradzić, jak nigdy, nigdy nic nie, nie, nie liznął, nie?
Nigdy nie trenował.
No to, to... Czyli mamy już odpowiedź.
Mamy odpowiedź.
<laughs> No.
<laughs>
Dobra. Będziesz pracował jako instruktor, czy to jest...
Znaczy miałem ofertę, znaczy ofertę, no było takie wolne stanowisko, bo tam babeczka z, jakby zrezygnowała z pracy na siłowni i było wolne stanowisko, ale no, na razie jest tam osoba, która pracuje na siłowni, no to nie wiem.
Aha. Chodzi o tą siłownię u was, tak?
W Ustroniu, tak, tam było wolne miejsce, a potrzebowałem taki papierek
Mhm.
Jak, jak się siłownia nazywa?
A siłownia gminna, gminna po prostu, nie ma jakiejś tam nazwy.
A czy nie, nie, nie. Nie Ustronianka.
To nie, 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 nie.
Nie. <laughs> No dobra, wszystko wiemy. No, będziemy was reklamować.
<laughs>